Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów, a dzisiaj manga dla dorosłych. Cofam się, cofam się po raz kolejny do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i chcę ponadrabiać jeszcze tytuły, które wam nie zdążyłem popokazywać i zastanawiałem się, czy wam zaprezentować ten tytuł z dwóch powodów. Po pierwsze, są tutaj sceny osiemnaście plus, które są nieodpowiednie dla młodszych odbiorców, dlatego nie zdziwcie się, że będzie, będzie troszeczkę blurowania. No jednocześnie no chcę was ostrzec, że manga Dzień, w którym zostałem seryjnym mordercą, jest skierowana dla czytelników powyżej osiemnastego roku życia. Zresztą no, sama okładka i tytuł no chyba wskazuje, że to nie jest <laughs> odpowiednia dla dzieci, aczkolwiek jestem przezorny i chcę to wielokrotnie podkreślić. Yy, moi drodzy, tytuł yy, festiwalowy z jesiennego festiwalu mangowego i tutaj myślę, że rzecz, która może zainteresować fanów yy, zagadek, serii kryminalnych, seinenów. Mamy tutaj do czynienia z zamkniętą serią. W końcu! Woohoo! Um, całość została napisana między dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem, czyli w miarę świeży tytuł. Um, historia zamknięta w dwudziestu pięciu rozdziałach, czyli łącznie pięciu tomach. I pozwólcie, że wam pokrótce opowiem historię. I choć to dziwnie zabrzmi, głównego bohatera będę określać jako pierwsze ja i drugie ja. Jest to ogólnie nazewnictwo wymyślone przez ym, twórcę tej mangi. No i zaczynamy od tego chłopaka, który tutaj wcina sobie makaron. I mówiąc krótko, życiowy przegryw, który nie ma znajomych, nie ma rodziny, został odrzucony przez społeczeństwo. Człowiek, który popadł w depresję, ma dość świata, ma dość siebie, postanawia zakończyć swój żywot. Siada w autobus, jedzie w takie ustronne miejsce, opuszczony zameczek, zresztą go widać tutaj, no i postanawia zakończyć swój żywot, gdy nagle dostrzega pod ścianą leżącego mężczyzny. Tutaj przy okazji jest gnacik. No i tutaj dochodzi do pewnej takiej dziwnej sceny, gdzie nagle do pomieszczenia wpada nieznajoma osoba, no i następuje strzelanina. I tutaj powrócimy do pierwszej strony. Jak widzicie, kule się zderzyły i w tym momencie mamy do czynienia z takim multiwersalnym Coco Jumbo. Świadomość głównego bohatera przeniosła się do ciała tego jegomościa, a świadomość tego jegomościa do ciała bohatera. No i przechodzimy do drugiego ja, które, można powiedzieć, jest lustrzanym odbiciem, mm, takim bajkowym lustrzanym odbiciem życia pierwszego ja, to znaczy Śledczy, ukochany przez wszystkich, dziewczyny mu tam włażą do łóżka, kabony ma tyle, że mu się wysypuje z kieszeni, willę ma, że ho, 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 wszyscy są na skinienie dłoni, także można powiedzieć życie jak z bajki. Ale główny bohater postanawia zejść do piwnicy, sprawdzić, czy tam wszystko gra, czy wszystko jest w porządku, no i odkrywa mroczny sekret. Sekret, który widać na okładce. Okazuje się, że oryginalny pan śledczy ma, miał pewne takie niepokojące hobby po godzinach, gdzie dopadał różne ofiary i maltretował je. Dlatego, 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 no można powiedzieć, że główny bohater wpadł jak śliwka w kompot. Miał kiepskie życie, a tutaj okazuje się, że za niedługo zostanie skazany na śmierć. I na domiar złego okazuje się, że w piwnicy znajduje się jedna żywa osoba. I tyle. Koniec. Więcej wam nie zdradzam. Opowiedziałem wam historię z pierwszego rozdziału, z czterech. A dobra, dobra, dorzucę jeszcze coś, żeby może a nuż widelec was przekonam. Pod koniec pierwszego rozdziału dostaję telefon i dowiadujemy się, że mm, pan śledczy, który jest w ciele, pierwszym ciele głównego bohatera jednak żyje. No i zapowiada, że go będzie ścigał i go dopadnie. Widać zresztą strach w oczach drugiego ja, czyli bohatera w ciele śledczego. Dobra, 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 już tyle. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest króciutka manga, bardzo łatwo się zagalopować i powiedzieć za dużo. Przechodzę teraz, moi drodzy, do wrażeń i powiem, że na wstępie jest to jeden z takich tytułów, który u mnie poleżał sobie na półeczce wstydu, przeczytanej, oczywiście, przeczytanej, ale czekającej do stworzenia materiału o niej, ponieważ, moi drodzy, jest to kolejny taki, jak ja to nazywam, typowy pierwszy tom mangi, który ma za zadanie wprowadzić bohaterów, pokazać problem, wokół którego będziemy się kręcić, ewentualnie ukazać nam kawałek świata. I nie inaczej jest w tej mandze. Na początku dostajemy takie, wiecie, magiczne Coco Jumbo, musimy wytłumaczyć, dlaczego y, główny bohater zamienił się ciałem, potem przez chwilę patrzymy, jak cieszy Michę, no i potem, potem trzęsie się praktycznie do samego końca jak osika, bo, bo musi zmierzyć się z problemami, jednocześnie no, ma nowy, ma nowe życie, więc musi się w nim odnaleźć. Moi drodzy, kilka takich według mnie sztampowych rozwiązań, które zostały dobrze napisane, które przyjemnie się czyta. Bohaterów da się lubić, są momenty, gdzie mu troszeczkę współczułem, przez większość czasu troszeczkę, troszeczkę raczej tak uśmiechnięty byłem, choć nie powinienem, bo to seria kryminalistyczna osiemnaście plus, ale jest to jeden, wiecie, z tych takich niezłych tytułów, gdzie po prostu człowiek tak przewraca kolejne strony i jest po prostu ciekawy, jak ta historia się zakończy. Dlatego przechodząc tak w sumie do podsumowania, to mogę powiedzieć, że kroi nam się kolejny niezły tytuł, który jest ładnie narysowany, ma fajne momenty ukazania emocji bohaterów i jest to podkreślone y, przez duże, ładne kadry, jak żeście widzieli przed chwilą. Jednocześnie jest to kolejna taka wtóra historia z zamianą ciał.
gdzie główny bohater wpada w jeszcze większą kabałę niż miał w poprzednim życiu, no i będzie musiał ten problem rozwiązać. Zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie ta manga. Na sam koniec mogę wam polecić, że jeżeli lubicie takie serie, to myślę, że można poczekać, aż wyjdzie troszeczkę więcej tomów, albo jak cała seria zostanie wydana, wtedy sobie kupić na przykład całość i sobie schrupać tą historię za jednym posiedzeniem, bo myślę, że te dwadzieścia pięć rozdziałów to się tak przeczyta w trymiga. I to wszystko, moi drodzy, od, ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was na Facebooka Gostka od Komiksów, jak również zapraszam was na mój kanał. Zobaczcie sobie, jakie tam inne mangusie pokazuję. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.